Czy przy wyborze terapeuty, przy wyborze gabinetu mamy kierować się długością wizyty? Często jest tak, że dzwonicie po różnych gabinetach i pytacie po prostu, no dobrze, a ile będzie trwała wizyta, tak? Są na to jakby, można powiedzieć, czy to jest ten kierunek, czy to jest ważne. I tak, i nie. Ważne jest wtedy, kiedy chcecie się umówić typowo na masaż, tak? Czyli na typowo zabieg, który będzie polegał na masowaniu, na robieniu pewnych technicznych rzeczy, gdzie długość ma jakieś tam znaczenie. I to jest, no, patrząc pod kątem spa, patrząc pod kątem zabiegów relaksacyjnych, jak najbardziej ten czas tutaj może być waszym wyznacznikiem w szukaniu sobie gabinetu, w szukaniu sobie terapii. Natomiast jeżeli szukacie pod kątem terapeutycznym, pod kątem bólu, pod kątem innych rzeczy, to tutaj już ten czas nie jest aż tak bardzo istotny. Oczywiście no, to też w zależności z tym, czym przychodzicie. Natomiast no, większość terapeutów tak się ucięło, że ma jakieś tam ramy czasowe napisane w swoich cennikach. Czy to pół godziny, czy 45 minut, czy godzinę. Natomiast osobiście uważam, że czas tu nie jest istotny. Czas jest tylko jakby możliwością Wam podania, zmierzenia tego, w jakim ramach tutaj czasowy będziecie w gabinecie, a to, co się wydarzy, i tak zależy od terapeuty. I teraz dlaczego nie kierować się czasem? Ponieważ są przypadki i są możliwości, gdzie ten czas może być o 1/4 krótszy, może wynosić tylko 1/4 tego, który gdzieś tam jest podany w cenniku, a wasz problem zniknie. A może być tak, że tego czasu może braknąć, żeby cokolwiek ruszyć dalej, bo wasz organizm jest tak zapieczony, tak zmęczony kontuzjami, że no tutaj potrzeba więcej, więcej, więcej tego czasu i wizyt. Tylko czy kierować się czasem? Myślę, że nie. Tak jak powiedziałem na początku, myślę, że jeśli szukamy, mówię, relaksu, odpoczynku, spa, tak jak u nas jest floating, tak, gdzie macie tę godzinę, to jest optymalna godzina do odpoczywania. Gdzie idziecie na <clears throat> masaż, czy kamieniami gorącymi, czy jakiś manualny, czy cokolwiek, to w tym momencie ten odpoczynek sobie liczycie, tak? Więc możecie powiedzieć, że dobrze, tu się zgadzam, jeśli chodzi o patrzenie pod kątem czasu. Natomiast jeśli chodzi o terapię, jeśli chodzi o walkę z bólem, tutaj nie patrzcie na czas, bo są odmiany akupunktur, są odpowiadane technik, gdzie tak naprawdę wasz problem czasami idzie zlikwidować nawet w 5 minut, 3 minuty, 2 minuty, w zależności co, tak? A czasami trzeba więcej tego czasu, więc nie sugerujcie się tym, że ktoś bierze tyle czy tyle.
Oceniajmy potem, oceniajmy efekty, oceniajmy to, co się ma wydarzyć później. Oczywiście tutaj też jest wiele czynników, ale to już jest temat na inny filmik. Więc kochani, czy sugerować się czasem w wyborze terapeuty, w wyborze gabinetu? Jeżeli ma być to relaks, sugerujcie się. Jeżeli ma być to terapia, myślę, że nie ma tutaj aż tak wielkiego znaczenia. Myślę, że bardziej ta osoba, która Wam chce coś zaoferować, co chce Wam pomóc, tu jest wtedy istotne, a czy to będzie krócej, czy dłużej, myślę, że tutaj nie ma aż to tak, nie jest aż tak ważne. I odzwyczajmy się od tego, ponieważ to przyszło, ja nie wiem, jakieś lata temu, zostało, wszyscy oceniamy swój czas, tak, ja wiem, bo dzisiaj się pracuje na czas, za czas, a tak naprawdę pracujmy za efekty swojej pracy, pracujmy na innych zasadach i bądźmy przez to skuteczniejsi, szczęśliwsi i działajmy. Więc te dwa czynniki sobie porównajcie, kiedy będziecie szukać gabinetu do tego, aby działać, tak? Ja mam zawsze zarezerwowany gdzieś ten czas około 45-55 minut dla moich pacjentów, tak aby teraz w tym czasie, jaki jest, mogli się nie minąć, nie widzieć. Czasami terapia wychodzi krócej, czasami terapia wychodzi dłużej. W zależności kto jak przychodzi, czasami pół godziny, 40 minut jest totalnie wszystko zrobione, co potrzeba w danym momencie, ponieważ no, czasami nie wolno przesadzać też z bodźcami. Więc to tyle na dzisiaj, jeśli chodzi o to, czy kierować się czasem. Są te dwa odrębne postrzegania i myślę, że mówię, tak jak żeście usłyszeli, w jednym przypadku tak, w innych raczej nie. Serdecznie pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.